Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Otoneurologia Praktyczna. Tematem dzisiejszego odcinka jest choroba, która jest dosyć częstą przyczyną nagłych zawrotów głowy. Chodzi o zapalenie neuronu przedsionkowego. Ci z Państwa, którzy przechorowali zapalenie neuronu przedsionkowego, zapewne potwierdzą, że nie jest to nic przyjemnego. Zazwyczaj zaczyna się nagle, w pełni zdrowia, często bez zapowiedzi, silnymi zawrotami głowy o charakterze najczęściej wirowania i zaburzeń równowagi, rzadziej samych zaburzeń równowagi. Około 25% pacjentów może odczuwać zawroty głowy przepowiadające, to znaczy może pojawić się krótki przejściowy epizod lub epizody zawrotów głowy i lub zaburzeń równowagi poprzedzające właściwy atak. Zawrotom najczęściej towarzyszą nudności oraz bardzo często wymioty i ogólnie złe samopoczucie. Pacjenci często narzekają na nietolerancję ruchów głową, to znaczy każdy ruch głowy nasila zawroty głowy, dlatego pacjenci najczęściej przybierają pozycję leżącą w bezruchu. Zawroty trwają nieprzerwanie, niezależnie od tego, czy pacjent się rusza, czy pozostaje w bezruchu, choć w bezruchu mogą być mniej odczuwalne. Szczególnie nasilają się mocno w pierwszej dobie i mają tendencję do stopniowego zmniejszania się przez kolejne dni, ale nieraz w ostrej fazie mogą trwać na przykład przez kilka dni. Pacjenci często odczuwają oscylopsję, czyli niestabilność widzianego obrazu oraz tendencję do przewracania się w kierunku zajętej strony. Natomiast po kilku ostrych dniach zawrotów głowy dochodzi do stopniowego wyciszenia objawów, ale rodzaj niestabilności albo jak często określają pacjenci uczucie nieswojej głowy może trwać później nawet przez kilka tygodni. Przy średnim nasileniu choroby podstawowa aktywność, taka jak spacery, są możliwe. Przy dużym nasileniu objawów pacjenci czują się bardzo chorzy i przykuci do łóżka, natomiast ciężkie nasilenie zapalenia neuronu przedsionkowego to stan, w wyniku którego pacjent trafia najczęściej do oddziału SOR lub innego oddziału szpitalnego. Po leczeniu w szpitalu dalsze leczenie prowadzone jest ambulatoryjnie. Jaka jest przyczyna? Zapalenie jest spowodowane reaktywacją latentnej formy wirusa opryszczki, ale inne przyczyny też są możliwe. Choroba powstaje najczęściej spontanicznie, to znaczy nie musimy popełnić żadnego błędu, żeby powstała, chociaż może powstać na przykład w chwili większego stresu, przemęczenia, przepracowania lub ogólnego wyczerpania organizmu. Skoro mówimy o zapaleniu neuronu przedsionkowego, to trzeba wyjaśnić, co to jest w ogóle neuron przedsionkowy. Neuron, inaczej nerw przedsionkowy, to nerw, który łączy ucho wewnętrzne, czyli błędnik, z mózgiem, a razem z nerwem słuchowym tworzą jedną całość w postaci nerwu przedsionkowo-ślimakowego. Jak Państwo się domyślają, każdy człowiek ma dwa nerwy przedsionkowe po prawej i po lewej stronie, ale choroba atakuje typowo tylko jeden w danym momencie. Początek każdego nerwu przedsionkowego dzieli się na gałązkę górną i dolną, co ma swoje niezwykle, niezwykle ważne implikacje kliniczne, o czym będę szczegółowo mówić w drugim odcinku na temat zapalenia neuronu przedsionkowego.
Dobrze, a teraz troszkę historii. Zapalenie neuronu przedsionkowego jako choroba znana jest od dawna. Po raz pierwszy merytorycznego i naukowego opisu dokonał dr Rutin i przedstawił przypadek tej choroby na spotkaniu Austriackiego Towarzystwa Otologicznego w roku 1908. Założył, że przyczyną tej choroby jest zapalenie, dlatego określił ją nazwą, która przyjęła się i używana jest do dzisiaj jako zapalenie neuronu przedsionkowego, a po łacinie neuronitis vestibularis. Ale aktualnie powstała właśnie nowa nazwa dla zapalenia neuronu przedsionkowego, utworzona i rekomendowana przez Komitet do Spraw Klasyfikacji Zaburzeń Przedsionkowych Towarzystwa imienia Baraniego, mianowicie ostra jednostronna westibulopatia, w skrócie AUVP. Rekomendacja ta ukazała się w ubiegłym 2022 roku. Jest to więc bardzo świeża zmiana, zupełna nowość, dlatego najczęściej w swojej dokumentacji medycznej spotkają się Państwo nadal z dotychczasową starą nazwą, czyli zapalenie neuronu przedsionkowego, natomiast z biegiem czasu coraz częściej może przewijać się nowa, aktualna nazwa tej samej choroby, czyli ostra jednostronna westibulopatia. Rekomendacje współczesne zalecają nową nazwę tej choroby po to, żeby była analogiczna i kompatybilna z innym schorzeniem, to jest obustronną westibulopatią, która już jest w powszechnym użyciu. Trzeba zauważyć, że stara tradycyjna nazwa, czyli zapalenie neuronu przedsionkowego, ma ponad 120 lat i dlatego jest znana i powszechnie używana w nazewnictwie medycznym. Natomiast nowa nazwa, czyli ostra jednostronna westibulopatia, nie jest jeszcze szeroko znana i ugruntowana i minie zapewne jeszcze sporo czasu, zanim będzie powszechnie używana. Póki co obydwie nazwy możemy używać zamiennie. Dobrze, myślę, że to jest dobry moment, żeby omówić oficjalne kryteria diagnostyczne dla ostrej jednostronnej westibulopatii według międzynarodowej klasyfikacji zaburzeń przedsionkowych. Kryterium pierwsze to ostry lub podostry początek ciągłych zawrotów głowy o charakterze wirowania lub niewirowania o umiarkowanej do nasilonej intensywności z objawami trwającymi przynajmniej 24 godziny. W praktyce ostra jednostronna westibulopatia trwa zazwyczaj znacznie dłużej niż 24 godziny, ale ten czas jest minimalny dla jej rozpoznania. Kryterium drugie dotyczy rodzaju oczopląsu, który towarzyszy ostrej jednostronnej westibulopatii, to znaczy mamy do czynienia ze spontanicznym, obwodowym oczopląsem z trajektorią odpowiednią do zajętego kanału. Ogólnie najczęściej jest to poziomo-obrotowy oczopląs poruszający się w określonym kierunku i nasilający się po usunięciu fiksacji wzroku. To znaczy w momencie, kiedy pacjent nie skoncentruje swojego wzroku na określonym punkcie, to oczopląs będzie się nasilać, a kiedy pacjent skoncentruje swój wzrok na określonym punkcie, na przykład na własnym palcu, to oczopląs będzie słabnąć.
Kryterium trzecie. Musi być jednoznaczny dowód osłabienia odruchu przedsionkowo-okoruchowego po stronie zajętej, czyli stronie przeciwnej do szybkiej fazy oczopląsu. Ten punkt wyjaśnię bliżej w kolejnym odcinku. Kryterium czwarte i piąte omówię razem, ponieważ dotyczą tego samego problemu. To znaczy nie ma żadnych przesłanek, żeby sądzić, że są to centralne zaburzenia, to znaczy nie ma objawów uszkodzenia centralnego układu nerwowego lub nie ma objawów też otologicznych, inaczej usznych skutków, to znaczy nie ma niedosłuchu ani szumów usznych. Inne podziały podane przez Międzynarodową Klasyfikację Zaburzeń Przedsionkowych to ostra jednostronna westibulopatia w trakcie ewolucji, prawdopodobna jednostronna westibulopatia oraz historia ostrej jednostronnej westibulopatii. Tych podziałów nie będę omawiać szczegółowo, gdyż mają one znaczenie praktyczne tylko dla lekarzy. Ważne, żeby wspomnieć, że nie ma szczególnego zdefiniowanego testu dla ostrej jednostronnej westibulopatii, dlatego diagnoza wymaga wykluczenia zmian centralnych, jak i innych obwodowych zaburzeń. Dobrze, a teraz parę słów na temat epidemiologii, czyli jak często mamy do czynienia z ostrą jednostronną westibulopatią. Ponieważ kryteria diagnostyczne nie były do tej pory jednolite, nie ma jak dotąd ważnych badań epidemiologicznych dotyczących tej choroby. Odnotowano roczną zapadalność na poziomie od 3,5 do 15,5 na 100 tysięcy osób. W dużej grupie ponad 36 tysięcy pacjentów, u których przeprowadzono standaryzowaną ocenę, ostra jednostronna westibulopatia była szóstą najczęstszą przyczyną zawrotów głowy w ogóle i trzecią najczęstszą przyczyną obwodowych zaburzeń przedsionkowych po łagodnych napadowych położeniowych zawrotach głowy i chorobie Meniera. Dotyczy to również dzieci. Zwykle wiek zachorowania wynosi od 30 do 60 roku życia, a szczyt zachorowań przypada między 40 a 50 rokiem życia. Nie ma żadnej różnicy między płciami, to znaczy mężczyźni i kobiety chorują mniej więcej porówno. W badaniach nie znaleziono dowodów na różnice sezonowe, to znaczy nie ma znaczenia pora roku. Zgłaszany odsetek nawrotów choroby waha się między 2 a 11%. Dobrze, myślę, że w tym odcinku to wszystko. Na razie temat będę kontynuować w kolejnej części poświęconej zapaleniu neuronu przedsionkowego. Pozdrawiam, Krzysztof Łasiński, Otoneurologia Praktyczna.